Mąż wyjechał w podróż służbową, a żona postanowiła mu przygotować niespodziankę, kupując nową dębową szafę do ich małżeńskiej sypialni. Po jej dostawie i montażu przez ekipę szafa nagle za każdym razem rozpadała się, gdy tylko przejeżdżało obok Pendolino. Zrozpaczona kobieta kilkakrotnie wzywała firmę montażową i tłumaczyła problem z szafą podczas przejazdu Pendolino. Za każdym razem przyjeżdżała ekipa, montowała na nowo szafę, lecz problem nie ustawał. Po piątym incydencie kierownik ekipy postanowił sam zbadać sprawę i po przyjeździe mówi:
Wie pani co? Muszę wejść do szafy i zobaczyć od środka, co się dzieje.
Kierownik wchodzi do szafy. W tym momencie wraca mąż i wchodząc do sypialni krzyczy z zachwytu.
Kochanie, cóż za wspaniała szafa!
Po czym otwiera drzwi od szafy, a ze środka odzywa się gość.
Wal pan w ryj, bo i tak pan nie uwierzysz, że czekam na Pendolino.